No, siemaneczko, z tej strony Jakub, a tutaj, a tutaj, no co? Wtoreczek, dla was wtoreczek, czyli po prostu kolejny odcineczek, gdy zapłacą cykady dwa, czyli Watanagashi. I według osiągnięć, jakie mam na Steamie, mam czterdzie-, mam czterdzieści procent, co moim zna-, o-, co moim zdaniem oznacza, że jesteśmy dokładnie na połowie gry, gdyż podejrzewam, że w przypadku tej części i tak samo jak było w przypadku pierwszej części, ostatnie, przepraszam, ostatnie, ym, osiągnięcie będzie polegało na tym, że przeczytało się wszystkie notatki. No. No to dobrze, że jesteśmy na połowie, bo dosyć długa ta gra. <laughs> No dobra. I tak, pamiętam o tej grze, co nigdy nie pamiętam jej imienia, co jest również z tego uniwersum, jest bardziej pokrzywdzona przez studia animacyjne, bo jej adaptacja jest w porównaniu do Higurashi, która jest każda animacja, każda adaptacja Higurashi jest no po prostu ta gra, która będzie po tej części, jest no, założ-, no, no, na żałosnym poziomie. Chyba podobny skowyt i ból dupy fanów był w przypadku Tsukihime. Adaptacji Tsukihime. No bo podobno gra jest tu, nie? Tu, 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 a anime jest tam, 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 tam. Ja obejrzałem tylko anime, ale podejrzewam, że tak, że prawdopodobnie tak było. No bo Tsukihime jest w tym samym uniwersum co Fate, a Fate jaką jest potężną marką, a Tsukihime podobno jako gra nie, w ogóle nie ustępuje Fate'owi. A widzicie tu gdzieś? Widzicie tu gdzieś? Kwi-, anime z Tsukihime? Nie. No właśnie. Zero. I jest to, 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 jest ta... Jest ta adaptacja, jest, jest, jest trzeci tytuł, co jest w tym samym uniwersum co Fate. Po polsku to jest Puste Granice. Ono też za dużo nie dostało, ale każdy moment, każdy większy epizod, no, dostał własny film. I tych filmów jest siedem. One są po półtora godziny. No. Czyli około osie-, tak do osiemnastu godzin jest ekranizowane. I ogólnie oglądało się bardzo spoko. Więc akurat fani Pustych Granic nie mają co narzekać, bo z tego co wiem, to jest temat zamknięty. Historia jest zamknięta, więc nie ma co do dodawać. To nie jest Fate, gdzie jest pierdyliont wersji, pierdyliant otwartych zakończeń. Ale dobra. Się rozgadałem, a i wracamy do Higurashi. I pamiętam, że mamy ten festiwal, nie? Tak, Watanagashi trwa.
I ostatnim czasem, czyli w poprzednim odcinku, było wygłupy naszych głównych bohaterów. A teraz chyba będzie poważniej. <clears throat> Odgłos bębna. Usłyszeliśmy dźwięk wielkiego bębna, który odbił się echem w powietrzu.
リカ、そろそろ時間みたいでござい ましたよ。
Rika, wygląda na to, że już czas.
あ、いよいよなんだね。
Ach, tak, na to wygląda. Racja, najwyższy czas, aby Rika-chan wystąpiła.
ちょっとドキド キしてるのです。
Jestem trochę poddenerwowana.
信じなって。
Uwierz w siebie.
リカちゃんが流してき た汗は絶 対 に無駄になんかならないから。
Cały twój pot i trud na pewno się opłaci, Rika-chan. Mion mocno klepnęła Rikę-chan w plecy.
そうですわ。
Zgadza się, będziesz fantastyczna, Rika.
リカはきっとやり遂げますわ。頑張るのですよ。うん、
Zrobię co w mojej mocy. Hmm.
その意気だよ。
Tak, to jest duch. Zaciskam dłoń w pięść i unoszę ją w powietrze.
応援してるぞ、リカちゃん。
Kibicujemy ci, Rika-chan.
ファイトオンだぜ。
Walcz! Fajto, fajto!
ファイト！
Dasz radę! Jej! Rika-chan uśmiechnęła się. To był najładniejszy uśmiech, jaki kiedykolwiek widziałem. Po czym obróciła się na pięcie i pobiegła.
じゃあ私たちも行こうよ。
Okej, my też powinniśmy iść.
そうだな、応援してやろうぜ。
Dobrze, chodźmy ją dopingować.
ダメですのよ。
Nie możesz.
演舞中は静かにしてい ないといけませんでございますわよ。
Podczas występu trzeba milczeć. Wiem, wiem to, rany. Potarłem ręką jej włosy. Do końca martwiła się o swoją przyjaciółkę.
なら急いで行か ないといい場所がなくなっちゃうよ。
Lepiej się pośpieszmy. Wszystkie dobre miejsca zostaną zajęte. Chodźmy. Tak, ta sielanka zaraz pójdzie się jebać. <clears throat> Mion ruszyła, wszyscy pozostali chwilę później. Duża, duża liczba ludzi zgromadziła się już w ciasnej przestrzeni, aby obejrzeć taniec.
こりゃすごい人手だな。
Wow, tu jest strasznie dużo ludzi. Odwróciłem się, żeby znaleźć przyjaciółki, ale ich tam nie było. Gdzie one poszły? Prawdopodobnie zgubiły się wśród tych wszystkich ludzi. W końcu zauważyłem tył głowy Mion po drugiej stronie tłumu. Zdecydowanie nie wygląda na to, żebym mógł się tam dostać. Cóż, rozdzieliliśmy się, nie ma sprawy. Możemy się po prostu spotkać, gdy taniec Riki-chan się skończy. Zrezygnowałem szuka- z szukania pozostałych i błąkałem się po okolicy, próbując znaleźć miejsce, z którego będę mieć lepszą widoczność. Jednak szybko zdałem sobie sprawę, że będę musiał patrzeć między głowami ludzi przede mną.
Odgłos bębna. Po raz kolejny zabrzmiał jeszcze głośniejszy dźwięk ogromnego bębna. Ten miał zapowiadać początek tańca. Nie widziałem dobrze, ale wygląda na to, że Rika-chan wyszła na scenę ze starszymi, którzy byli w strojach kapłańskich. Słyszałem ciche westchnienie zachwytu, a seniorzy z wdzięczności pocierali swoje modlitewne koraliki. Wszyscy stanęli na drodze, a ja nic nie widziałem. To naprawdę... To było naprawdę frustruj- frustrujące. Powinniśmy byli skrócić czas zabaw i przyjść tutaj wcześniej, aby zdobyć dobre miejsca. Kiedy Rika-chan zaintowno, zaintonowała modlitwę, wzięła świąte, świąteczną motykę i podeszła do stosu kołder ułożonych na ołtarzu. Zgadza się. Celem ceremonii było oczyszczenie pościeli i odprawienie nabożeństwa żałobnego. Chyba. Następnie rozpoczął się uroczysty taniec. Ćwiczyła używając młotka do mochi. Niezgrabna festiwalowa motyka, którą trzymała Rika-chan, wydawała się być naprawdę ciężka. Tam i z powrotem, w górę i w dół, bez wątpienia. Trudno było nawet ją unieść w powietrze, ale pociła się, machała, unosiła i opuszczała raz po raz. Nie mogła po prostu sobie z tym poradzić i zrobić tego zgrabnie. Jako kapłanka musiała zachować godność i powagę obecną na tym festiwalu. W tej chwili musi być duży nacisk na ramiona Riki-chan. Cholera! Dlaczego kibicuję jej z miejsca, w którym ledwo ją widzę? Jestem jej przyjacielem, więc powinienem być w najlepszym miejscu, aby ją wspierać.
ケイちゃん、こっちこっち。
Ojejciu, zaczyna się. Kei-chan, tutaj. Ktoś lekko pociągnął za kołnierz mojej koszuli. To była Shion. Skinęła na mnie pomiędzy zatłoczonym kręgiem ludzi. Miała figlarny uśmiech na twarzy i odebrałem to tak, jakby mówiła, że zna dobre miejsce, o którym nikt inny nie, widział, nie wiedział.
シ オン？なんだなんだ？
Shion, co tam? Cicho.
黙ってつい てきてくださいね。
Po prostu bądź cicho i chodź ze mną. Po tym, jak mi powiedziała, okrążyła dużym łukiem tłum. Człowieku, wspaniale jest mieć kogoś, kto w takich chwilach zna ukształtowanie terenu. Chociaż byłem pod wrażeniem, od razu prawie straciłem ją z oczu. Nie możemy się rozdzielić. Pobiegłem za nią, żeby nie zostać w tyle. Kiedy zastanawiałem się, jakie sekretne miejsce ma na myśli Shion, opuściliśmy tłum i poszliśmy na tyły terenu świątyni.
おいおい、どこ行くんだよ。
Hej, czekaj! Gdzie idziemy?
これじゃあ、どんど ん 離れちゃってるぞ。
Oddalamy się coraz dalej i dalej.
黙ってつい てくればわか りま すから。
Po prostu bądź cicho i chodź za mną. Wkrótce zrozumiesz. Shion mrugnęła do mnie, co przypomniało mi o Mion. Ani śladu ludzi, niewiele światła księżyca. Było ciemno. Odeszliśmy dość daleko od ludzi znajdujących się na terenie świątyni. Jak mamy stąd zobaczyć taniec Riki-chan?
そっか、どこか高いと ころ があるんだろ？
Rozumiem. Jest tu jakieś ważne miejsce?
屋根の上とか、そういう ところか ら見下ろそうって言う ん だろ
Jak dach czy coś, gdzie możemy na nią spojrzeć z góry, prawda?
はい？
Co?
なんで屋根 に登んなくちゃ い けない？
Dlaczego musimy wspinać się na dach?
う。だってそうじゃな かったら、どう やってリカちゃんの演舞を見るんだよ。
Jak inaczej mamy zobaczyć taniec Riki-chan?
リカちゃまの 演舞なんか見た かっケイちゃん、ひょっとしてストライク ゾ ーン、も のすごく低くあります。
Czy naprawdę chciałeś go zobaczyć? Kej, czy ty nie uważasz, że masz teraz lepsze rzeczy do roboty?
なんだか話が 微妙に。
Myślę, że nie rozumiemy się.
お前は俺 をリカちゃん の演舞がよ く見え る場所に案内してく れるんじゃないのか？
Czy nie miałaś zamiaru pokazać mi miejsca, z którego łatwością mogłem zobaczyć taniec Riki-chan?
はい？
Co?
誰もそ んな約束してませんよ。
Kto złożył tę obietnicę? A! Co się dzieje? Dlaczego ja? Dlaczego zawsze źle rozumiem Shion? To moja wina! Czy po prostu nie potrafię właściwa, właściwie odczytać jej intencji?
じゃ、じゃあ、お前は俺を なん でそんなところに呼び出したんだよ。
To dlaczego przyprowadziłaś mnie aż tutaj? Z miną wskazującą, że się nie wygłupia, Shion przycisnęła palec wskazujący do moich ust i powiedziała powoli i cicho. To ciemne, martwe i puste miejsce. Nie widać go z terenu festiwalu. A teraz mężczyzna i kobieta w tym samym wieku są tutaj sami. E? Czy, czy to może być? Shion, ona nie planuje znowu czegoś szalonego, prawda? Ci!
あれを見てください。
Spójrz tam! Widzisz? Szepnęła Shion, wskazując na ciemne poszycie. Widziałem dwie postacie, mężczyznę i kobietę.
なんだあ りゃ。
Co to jest? Czy to...
階の生現場に決まってるじゃない ですか。
Oczywiście, jesteśmy w miejscu spotkań. Zobacz, przyjrzyj się uważnie.
ほらほら、よく見てください。
Czy możesz powiedzieć, kim oni są?
誰だかわかります？
Spojrzałem uważnie w ciemność. Och, to Tomitake-san i Takano-san. Jest kanciapa. Oboje oddychali cicho i rozglądali się, upewniając się, że nikt nie wie, że tam są. Oboje kucali przed wejściem do drewnianego budynku przypominającego magazyn.
まさかシオン、これ を見せたく て俺を呼 んだのか？
Czekaj, Shion, czy to właśnie to chciałaś mi pokazać?
ケイちゃん、リカちゃまの演舞は 毎年見られるけど、こういうのは二度とお目にかかれませんよ。
Kei-chan, możesz zobaczyć Riki, taniec Riki, Riki Ciamy, Riki-chan każdego roku, ale nigdy nie dostaniesz kolejnej takiej okazji, zgadza się? Myślałem, że każda z sióstr Sonozaki ma, ma swoją osobowość, ale w takich momentach wydawały się zbyt podobne.
俺帰るぞ。
Wracam!
二度と こんなのに呼 ぶなよな。
Nie wołaj mnie ponownie do czegoś takiego.
今動いたらバレちゃう。
Ale jeśli się teraz poruszysz, zobaczysz, zobaczą nas. Podczas naszej kłótni Takane-sa, Takano-san nagle się odwróciła.
あらあら、どなたか しら。
O mój, kto to może być? Wstrzymaliśmy oddech i próbowaliśmy to przeczekać, ale wydawało się, że Takano-san była teraz bardzo świadoma naszej obecności. Shion i ja wymieniliśmy spojrzenia, po czym poddaliśmy się, wyszliśmy za krzaka.
どうもこんばんは。
Więc witam.
お月様の綺麗 ないい 夜 ですね。
Księżyc z pewnością jest dziś piękny, prawda?
あらあら、しおんちゃん に 前原くんじゃない。
O rany! Czy to nie Shion-chan i Maebara-kun?
こんばんは。
Dobry wieczór.
月の綺麗な夜ね。
Tak, księżyc z pewnością jest ładny.
おやおや、ケイイチ君 も隅に 置けないね。
Co jest? Keiichi-kun, na pewno jesteś przebiegły. Wiesz o tym?
こんなところで二人っきりかい？
Masz sekretną randkę w takim miejscu?
だとしたら、僕たちとんでもないお 邪魔をしちゃったから。
Chyba przypadkowo przerwaliśmy coś ważnego. <laughs> Wy też jesteście tymi, którzy spotykali się potajemnie. Tomitake-san i Takano-san zaśmiali się do siebie. I z jakiegoś powodu działało mi to na nerwy.
ってことは、富武さん た ちは密会してたって わけじゃないみたいですね。
Chwila, więc wy nie mieliście też swojego małego spotkania?
それはもちろ ん 違うよ。
Oczywiście, że nie.
そういうロマンスも 嫌いじゃな いけどね。
Nie lubię tego rodzaju romansów. Hihi!
残念だけど、あな た たちが覗き見し た期待に添えなくて申し 訳 ないわね。
Niestety to nie jest miejsce, w którym chcielibyśmy się spotykać. Pre- przepraszam, że nie spełniłam twoich oczekiwań.
ふーん。そうじゃなかったら何してるん ですか？
Mmm. Jeśli to nie było spotkanie, to co robiliście?
富武さん、今 扉の 南京 錠をいじってま せんでした？
Tomitake-san, czy długo będziesz się jeszcze bawił z tą kłódką w drzwiach? Co? Po tym jak to powiedziała, spojrzałem na nich ponownie i zdecydowanie wtedy zobaczyłem. Skulili się przed drzwiami magazynu, próbując otworzyć dość ciężką kłódkę. Chyba nas nakryto, <laughs> Próbowaliśmy włamać się do magazynu, ale nikomu nie mów.
バレちゃしょうがないな。僕たちが倉庫破りを してたな んて 内緒だよ。
Dobrze?
な、内緒って、それ、泥棒ってことですか？
N- nie mów nikomu? Jesteście złodziejami czy co? Tomitake-san śmieje się bardzo, aż poczułem się trochę oszołomiony.
いやーね、泥棒って の は物 を盗む。
Nie, my nie. Złodzieje to ludzie, którzy kradną rzeczy, prawda?
別に私 た ち は物を持 ち出そうとしているわけじゃない。
To nie tak, że próbowaliśmy cokolwiek stąd zabrać.
へえ。
Rozumiem.
じゃあ何の ために鍵開けなんかして。
Więc dlaczego próbujecie otworzyć drzwi?
ここ、開かずの債務殿ですよね。
To zakazany magazyn narzędzi rytualnych.
古出家とほんの一 握りの 人間しか入る ことが許されないっていう。
Mówią, że wstęp ma tylko rodzina Furude i garstka innych ludzi. Zakazany magazyn? Zrobiłem kilka kroków wstecz i obejrzałem cały budynek. No co? F dwanaście! F dwanaście?
A teraz? Coś się u mnie zdygało? Dobra, zrobię sobie po, po, po nagraniu. Z pewnością wyglądał na taki zbudowany z dala od ludzi, prawie jak był w ukryciu. Był brudny, co świadczyło o tym, jak niewiele osób go otwierało. Został zbudowany tak, aby był trwały, dając dziwne, przytłaczające wrażenie. A ta ciekawostka, taka ciekawostka, to są lwy, bo jeden z podróżników z Chin zawitał do tam Europy i potem widział, nie pamiętam, czy był w Afryce, czy ogólnie, ale zawitał do Europy, gdzie spotkał lwa, ale że nie umiał go opisać i narys- to Chińczycy narysowali lwa w ten sposób, dlatego one tak dziwnie wyglądają, a Japończycy oczywiście od nich skopiowali, nie? Teraz, gdy przyjrzałem mu się dokładniej, z pewnością różnił się od zwykłych magazynów.
ここはね、祭具殿といっ てね、
To miejsce nazywa się narzędzia... nazywa się narzędziami rytualnymi.
祭具をしまってい る倉庫なの。
Zasadniczo jest to miejsce, w którym przechowują narzędzia używane w rytuałach.
いえ、祭具 を祀っ ている 神殿と 言 ってもいいかも。
A dokładniej, może jest to świątynia, która służy do ich przechowywania.
リカちゃんが奉 納演舞で使っている祭事用の クワを今日ま でこの中にしまわ れて。
R- r- rytualna motyka, której Rika-chan używa do tańca, była tu do dziś.
もちろん、古 出家の 人間以外は 不浄を持ち込むから、立 ち 入り禁止の不 可侵領域。
Oczywiście, gdyby ktoś oprócz rodziny Furude wszedł, wpro- wprowadza do niego nieczystość, więc absolutnie nikomu nie wolno tego robić.
聖域 なの。
To jest sanktuarium. W takim razie, czy nie powinniśmy absolutnie nie wchodzić w takie miejsce? Jednak Takano przybrała dziecięcą minę, w najlepszym razie niewinny uśmiech, a w najgorszym strasznie okrutną.
私、雛見 沢の昔語 りや伝承 を趣味で研究 してるって言ったわよね。
Mówiłem ci, mówiłam ci, że badam podania ludowe i legendy Hinamizawy z, zainter- z, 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 z zainteresowania, prawda?
私の知的興味のさま ざまな答えが この 中に詰まっ、この中に入れるチ ャンスを今日 ま でずっと待ってたんだから。
Wiele odpowiedzi na interesujące mnie pytania jest ukrytych tutaj. Czekałam cały ten czas do dzisiaj na tę szansę. Szansę! Oczy wszystkich są teraz utkwione w tańcu na terenie świątyni. To jedyna okazja.
へえ、富武さんに鍵開けの 技術があるなんて 知りませんでした。
He, rozumiem. Nie widziałam, nie wiedziałam, że umiesz otwierać zamki, Tomitake-san.
あ、僕だって い やいややって るんだよ。
Przestań. Nie chcę tego robić, dobrze?
付き合わせてしまって ごめんなさ いね。
Przepraszam, że zabrałam cię ze sobą.
でも、二郎さんの おかげよ。
Ale to wszystko dzięki tobie, Jiro-san.
感謝してるわ。
Jestem ci naprawdę wdzięczna.
やれやれ。
Do licha.
でも高野さん、こう いうのはこれっきりにし、こういうところに 黙 って入り込む のは、やっぱり気が引け。
To pierwszy i ostatni raz, rozumiesz, Takano-san? Nie chcę się zakradać do takich miejsc. Hehe, naprawdę jesteś dobrym człowiekiem, Jiro-san.
やっぱり二郎さんはいい人ね。
Kliknięcie. Tomitake-san otworzył kłódkę i odłożył ją na bok.
開いたよ。
To otwarte!
ありがとう。
Dziękuję ci!
いよいよね。
Nareszcie! Takano-san przeklnęła ślinę. Z niezwykle podekscytowaną miną pchnęła ciężkie drzwi. Ostry zapach pleśni i kuzów wypłynął ze szczeliny. Twierdziłem, że klątwy nie istnieją, ale w tej sytuacji mogłem w nie wierzyć. Gdybyśmy weszli do tak świętego miejsca w butach, wydaje mi się, że moglibyśmy zostać jakoś ukarani.
どう？
Co teraz?
あなたたちも共犯なん。
Wy też jesteście wspólnikami.
せっかくだから一緒に 見学しない？
Przyszliście aż tutaj, więc dlaczego nie wejdziecie i nie weźmiecie udziału w wycieczce?
雛見沢の 秘書なのね。
To będzie mała wycieczka do Muzeum Cennych Artefaktów Kulturowych, które skrywają tajemnicą historię Hinamizawy.
貴重な文化遺産の博物館。今日だけの限 定開館。
I jest otwarte tylko dzisiaj.
べ、別に俺たち共犯ってわけじゃ。
<laughs> Nie jesteśmy wspólnikami ani nic.
面白いと思い ません？
Nie jesteś zainteresowany?
ねえ、覗いてみましょうよ。
Chodźmy, rzućmy okiem. No i teraz mamy taki idealny przykład, taki archetyp, no, y, przykład y, Adama i Ewy. Mamy kobietę, która dała się skusić zainteresowania, no, z czystego zainteresowania przez kusiciela, w tym przypadku przez te, tych dwóch mącicieli. No i mamy Keiichiego, który teraz, tak samo jak Adam, <laughs> nie dał radę powiedzieć dość, tak się nie robi. Nie rób tak. Wychodzimy. Nie mógł zrobić pudziana, no i teraz, tak samo jak biblijni Adam i Ewa zostali ukarani i, i, i tak czeka niemała kara. Ale to troszeczkę później. Powiedziała Shion, łącząc swoje ramię z moim. Ale zdecydowanie nie powinniśmy tego robić.
これは絶対神聖な倉庫だろ。
To święty magazyn, prawda?
細部殿って言ったっけ。
Mówiłaś o narzędziach rytualnych, prawda?
ますます勝手に入っちゃまずいよ。
Naprawdę czuję, że nie powinniśmy tutaj wchodzić.
私は一 応 園崎の人 間ですから。
Należę do rodziny Sonozaki, więc domyślam się, co tam znajdziemy.
でも、そ れはケ イちゃんにも見てもらいたいもの。
Ale chcę, żebyś też to zobaczył, Kei-chan.
俺に見てもら いた いもの？
Chcesz mi coś pokazać? Myślałem, że to tylko, że, że się tylko zgrywa, ale oczy Shion wyglądały na całkowicie poważne. Oczywiście, należała do osób, które potrafią kłamać z powagą. Oj, przepraszam. Oczywiście, ja byłem przeciętnym chłopakiem. Moja ciekawość była co najmniej dwa razy większa niż u normalnej osoby. Śpiące, zakazane skarby, nigdy nie opuszczające tego magazynu. Takie okazje nie zdarzają się zbyt często. Gdybym miał wybierać, chcę zobaczyć. Jednak dopóki drzwi nie, są, nie będą otwarte, ni niczego się nie dowiem.
面白くないって思ったら、ケイちゃんはすぐに出ればいいです。
Jeśli nie jesteś zainteresowany, Kei-chan, możesz teraz odejść.
きっと興味を惹か れると思 いますけどね。
Myślę, że później będziesz się tym zadręczać. Tomitake-san usiadł na schodach, aby odpocząć i przemówił po wysłuchaniu naszej dyskusji.
僕がここで一緒に見てきてごらん。
Będę tu pilnował. Wejdź i sprawdź to z nimi.
僕はあまり 趣味じゃないけど、ケイイチ君みたい な 若い男の子には結 構面白いかもしれないよ。
Nie jestem zbyt zainteresowany. Ale to może być całkiem interesujące dla takiego, dla takiego młodego mężczyzny jak ty, Keiichi-kun. <laughs> Powiedział to, śmiejąc się figlarnie. W jego śmiechu nie było złej woli.
富武さんはこの中に 何があるのか知 って るんですか？
Tomitake-san, wiesz co, to, co tu jest?
まあね、高野さんにたっぷり聞かされて るからね。
Poniekąd. Takano-san opowiedziała mi wszystko.
相方の特 殊 な趣味に付き 合わされる殿方 も大変ですね。
To musi być bolesne spełniać tak wyjątkowe hobby twojej towarzyszki, he? Tomitake-san nie odpowiedział, ale uśmiechnął się kwaśno. Takano-san miała w sobie taką przerażającą minę, jakby porzuciła absolutnie wszystko inne dla czegoś, czym się interesowała i dążyła prosto do tego, ale... Wręcz przeciwnie, Tomitake-san jest niezwykle rozsądnym człowiekiem. To, że powiedział mi tak szczerze, żebym to sprawdził, nagle zmniejszyło poczucie winy.
じゃあ、ち ょっと面白くなかった ら す ぐ出るぞ。
Dobra, ale tylko na chwilę. Jeśli to nie będzie interesujące, wychodzę. Się rozumie. Shion ponownie mrugnęła do mnie jak Mion.
決まったみたいね。
Wygląda na to, że jesteśmy zdecydowani.
じゃあ、行きましょうか。
Powinniśmy wejść do środka?
二郎さん、留守番をお願いね。
Jiro-san, pilnowanie zostawiamy tobie. Tomitake-san machnął ręką, żeby nas odprowadzić. Ale tym, co znajduje się w tej kanciapie, w tym magazynie, czy jak to kurwa zwą, tą szopę zasraną, z tym zajmiemy się dopiero w, w piątkowym odcineczku Watanagashi, bo ten jest już wystarczająco długi. Tak, napiję się herbatki ze słomeczki. Mm. Ah. No, więc mam, mam nadzieję, że wam się podobało. A przy okazji dodam na koniec, że zapowiedzieli właśnie kolejny dodatek do Europy Universalis cztery. Dominację. Tak, Domination się nazywa. I ja tam jestem zadowolony, więc... I jeszcze zapowiedzieli kolejną grę. Po wielu latach wielki powrót. Bijatykę Dragon Balla Tenchi Hai Budokai, czyli cztery, nie? Czwartą część. Czyli turnieju o tytuł najwspanialszego pod słońcem. Jakoś tak po polsku to brzmiało, więc tak, mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję za poświęcony czas i widzimy się w kolejnych odcineczkach Watanagashi, czyli drugiej osłony, gdy zapłacą cykady. Nara.